Dlaczego nie warto mieć spółki z o.o.? Dzisiaj chciałabym się skupić na najbardziej popularnych argumentach, które widzę w internecie, widzę we wpisach, widzę pod reklamami, nie tylko naszymi, że spółka z o.o. to fajny twór, ale ciągle komuś coś nie pasuje i ciągle pojawiają się te same argumenty. Pojawia się argument drogiej usługi księgowej, że emerytury brak, że nie można wyciągać pieniędzy, że mam odpowiedzialność zarządu, że jest trudno w obsłudze, dużo administracji. No i dzisiaj chciałabym kilka słów na ten temat powiedzieć. Pierwsze to jest usługa księgowa, która jest droga. No rzeczywiście jest tak, że usługa pełnej księgowości, a do takiej zmuszona spółka z o.o. jest droższa. Wynika to z kilku rzeczy. Po pierwsze, księgowość spędza więcej czasu na obsłudze Twojej firmy. Po drugie, potrzebuje specjalistów, którzy otrzymują wyższe wynagrodzenie, bo więcej umieją. Po trzecie, biuro księgowe płaci wyższe ubezpieczenia i wyższe kwoty za odpowiednie oprogramowania. Też zwykle muszą dużo więcej się uczyć niż w przypadku działalności, żeby być na bieżąco z przepisami. I to wszystko jest zaszyte w Twoją cenę. I tak, to prawda, usługa księgowa jest droższa, natomiast jak patrzę na ceny partnerów, z którymi współpracujemy, to ceny za proste, małe, niewielkie spółki rozpoczynają się pomiędzy 500 a 1000 zł. Oczywiście zależy to od branży, ilości dokumentów, wielu innych elementów. Jednak nie są to wcale aż takie gigantyczne kwoty, które czasami widuję na internecie, szczególnie jeśli chodzi o przypadki niewielkich firm. Natomiast prawda jest taka, że nie płacimy wtedy składki społecznej, która dzisiaj wynosi prawie 1700 zł, więc i tak prawdopodobnie to jest niższa kwota, czy wyższa kwota niż w przypadku opłaty za pełną księgowość. Z drugiej strony, że w spółce z o.o. nie ma emerytury. Prawda jest taka, że jeżeli jesteś członkiem zarządu, wspólnikiem, który nie jest w tej spółce w żaden sposób zatrudniony, albo jest zatrudniony na podstawie powołania, to rzeczywiście ten okres pracy nie jest oskładkowany, czyli nie odprowadzasz składki społecznej. Oznacza to, że on się nie wlicza do stażu, do emerytury i nie podwyższa kwoty twojej emerytury. I to wszystko prawda. Natomiast z drugiej strony zastanówmy się, jaką emeryturę otrzymają dzisiejsi 20, 30, 40-latkowie. Obawiam się, że system raczej będzie szedł w kierunku tego, że emerytury będą coraz niższe, bo system, który mamy w Polsce, jest oparty o system pokoleniowy. Więcej o tym opowiadałam w innych filmikach na temat tego, dlaczego otrzymasz niską emeryturę. Kolejna sprawa to to, że zarząd ponosi pełną odpowiedzialność. Oczywiście znowu to prawda, ale pytanie, czy w działalności gospodarczej przynajmniej przypadkiem właściciel firmy również nie ponosi pełnej odpowiedzialności? Wydaje mi się, że tak. Co więcej, w przypadku działalności gospodarczej ta pełna odpowiedzialność jest bardzo prosta do egzekwowania. W przypadku spółki, spółka jest jakby osobnym tworem, więc spółka odpowiada za siebie. W przypadku braku możliwości wyegzekwowania tej odpowiedzialności, w pewnych wypadkach można szczególnie odpowiedzialność finansową wyegzekwować od zarządu, ale tylko w pewnych wypadkach i pod wieloma warunkami. Też odpowiedziałam o tym w innym filmie na temat tego, jak realnie wygląda odpowiedzialność w spółce z o.o. Jeżeli chodzi o trudność w obsłudze, To rzeczywiście spółka jest trochę bardziej skomplikowana. To jest osobny twór, my go reprezentujemy, potrzebuje trochę więcej UFO, trochę więcej administracji, ale znowu jest to pewien system procedur. Jeżeli ja się tych procedur nauczę, zwykle przedsiębiorca zajmuje to około kwartał, to potem to jest po prostu powielanie tych samych schematów, tych samych ruchów. Więc jeżeli tych procedur się nauczy, to nie będzie to dla nas jakieś większe wyzwanie. Jeżeli chodzi o spółkę z o.o., to bardzo mocno polecam Ci całą naszą playlistę na temat spółki z o.o. Jeżeli potrzebujesz dużo więcej szczegółowych informacji, jak ona działa, jak ją założyć, jak ją prowadzić, jak ją w razie czego zamknąć, jak wejść na VAT, na co uważać, jakie są podatki, jak omijać podwójne opodatkowanie w sposób legalny, to bardzo serdecznie polecam Ci nasz kurs o spółce z o.o. Znajdziesz tam komplet tych informacji wraz z ogromem checklist, ćwiczeń, notatek, wzorów dokumentów, które są gotowe do użytkowania. Link do kursu znajdziesz w opisie tego filmiku. Bardzo Ci dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia kolejnym razem.